Puściutki. Biznesy będą siadały. Tam trochę ma ludzi. Niektórzy są bardziej odważni.
Ja sobie usiądę, dobra?
O.
Jak znajdziesz coś, to wołaj.
O. Widzicie Państwo, jak pusto? Tu też pusto, proszę Państwa. Też puściutko, proszę Państwa. Najbardziej widać to po kawiarni, proszę Państwa. Są odważne osoby przy rybkach, ale kawiarnia pusta. Dziadziuś tam twardy zawodnik. Bimberek albo wódeczkę szczeli i koronawirusa zniweluje. Kelner go obsługuje. Tu, proszę Państwa, spożywka. Też puściutko. O, proszę Państwa, pusto. Ochroniarze. Patrzy się na mnie ochroniarz. Co ja też robię. Proszę Państwa, ruch jest zdecydowanie mniejszy niż codziennie o tej porze. O, widzicie Państwo? Pusto. O, proszę Państwa, sklep dla dzieci też pusty. Mówię o tym sklepie. Dobrze, że dzieci nie ma, bo one raczej przenoszą, a same się nie zarażają. Są głównie nosicielami. Obok ta spożywka też raczej pusta. Proszę Państwa, Wólczanka otwiera interes, a nie zamyka. Proszę Państwa, sklep, czyli galeria wygląda jak wymarła. Zobaczcie Państwo, raczej pusto. Trochę odważnych ludzi. Tu też mało, mało. Gdzieniegdzie ktoś przemknie. Mogło być, proszę Państwa, Bugatti stać. I tak ludzi by nie było. Takie czasy. New York, proszę Państwa, też świeci pustkami. Znana marka, też głównie sprzedawczynie. Trochę ruchu, ale niewiele. Widać, proszę Państwa, że niewiele. Dochodzę do centrum miasteczka w galerii. Obok pusto.
Proszę Państwa, główne wejście do galerii. Witamy. Życzymy udanych zakupów, ale chętnych nie ma. Proszę Państwa, miejsce, które tętniło dziećmi i życiem, puste. Sklep też pusty. Proszę Państwa, też pusto. A tu, proszę Państwa, wejście do miasteczka. Sklep zamknięty, obok Empik też nie ma ruchu. To, proszę Państwa, a nasze miasteczko jak się ma? Oj, bardzo puste. O, niektórzy sobie jednak zjedzają, ale kto najbardziej tutaj jest? Mężczyźni. Oni mówią sobie, przepiją koronawirusa i będą zdrowi. Zobaczcie, proszę Państwa, jak pusto. Więcej mężczyzn. Kobiety bardziej się boją, są bardziej odpowiedzialne. Z tej strony, proszę Państwa, trochę jest jedzących, ale raczej mało. O, proszę Państwa, Empik. Puściutki. Gdzie nie, gdzie coś tam ktoś przejdzie. A tam dalej? Optyk pusty. O, jedyny zapobiegliwy. W rękawiczkach sterylnych oraz maseczce. A tu, proszę Państwa, o. Cudo, cudo. Pusto, pusto. Tu się interesu na tym nie zrobi. Co niektórzy po herbatkę przyszli? Tuż przed Tesco. Czyżby nikt nie palił? Tylko sprzedawczyni. Dziwne. A tu, proszę Państwa, o, też puściutko. Przed sklepikami można usiąść. Nawet podwójna ławka. Pusta. Podobnie te sklepy, też puściutkie. Ci Państwo dzisiaj już nie sprzedadzą telewizora, ani komórki. No i największy sklep spożywczy w tej galerii, Tesco, pusty. O, puściutki. O. Przy kasach, proszę Państwa, trochę ludzi jest, to trzeba kupić, nie? Miasteczko z dziećmi, tylko że dzieci nie ma. Inna kawiarnia. Też puściusieńka, no tam właściwie ktoś siedzi, jedna osoba, może to jest pani obsługująca. O, można kręcić plac dla dzieci, bo nie ma dzieci. Puściutko. Obok ten sklep, też puściutki. Czasami któraś osoba przemknie. O.
Ten też pusty. O, proszę Państwa, tu nigdy nie było, żeby nie było dzieci o tej godzinie. Puściutko. W tych miejscach trochę ludzi jest. Orange, Canal Plus, potem tam jest Nela, Polsat. O, jak tu pusto. Nie ma dzisiaj, proszę Państwa, klientów. Nie będzie dobrego utargu. Choroba wszystkim pokrzyżowała plany. Tak samo tu. Puściutko. Tylko ekspedientki. Wielki sklep obuwniczy. Trochę odważnych. O, proszę Państwa, puściutko. O, w tym sklepiku. O, w księgarni coś tam się jeszcze kręci, ale niewiele. Proszę Państwa, najwięcej ludzi było w Pepco, ale nie dzisiaj. A Deichmann? O, nawet ma trochę ludzi, ale grających w szachy nie ma. I ryby opustoszały, proszę Państwa. Oj, nieciekawie. Nawet u zwierząt nie ma ludzi. Tutaj też pusto, proszę Państwa. No i kończymy tym sklepem. 4F. Kończymy, proszę Państwa. Mama mnie opieprzyła, no ale sama niecierpliwie długo czekała. Do zobaczenia Państwu. Państwa, żegna nas Galeria Ostrovia z pierwszego dnia kwarantanny, no nie wiem, dla koronawirusa, żeby nie zbliżać się, nie kontaktować, a więc szkoły, urzędy, a przede wszystkim placówki rozrywkowe, sportowe pozamykane. Nawet u nas puściutko. O. Żegnam się z Państwem z Galerii Ostrovia. Proszę Państwa, niebo ciemne, jakby miało coś zwiastować. I jeszcze zachód słońca. Trochę samochodów jest. No i my, proszę Państwa, trzymajmy się. Ja sobie walnę setę. Na pewno trochę położę.